Siemano, z tej strony Jadwinki, waszego najbardziej ulubionego fanpage'a Gruziński po polsku, Nini.
I Maja.
Powiem, że to jest nasza trzecia próba nagrania.
Tak. I jak tym razem się nie uda nagrać tego filmiku, to ja rezygnuję i wychodzę stąd, choć to jest moje mieszkanie, więc nie, nie wychodzę. No, dzisiaj, e, <laughs> dzisiaj ludzie wracamy do e, naszego tematu, którym w ogóle zaczęłyśmy karierę w wielkim YouTubie.
<laughs> Wow, zarobiłyśmy.
<laughs>
O nie.
Miliony. Wiecie, ile można zarobić na YouTubie? Nic nie można zarobić na YouTubie.
Mało. <laughs> Więc na pewno musicie szukać jakieś inne zajęcia dla siebie.
Ciekawe, czy jakiś, jakiś YouTuber faktycznie żyje z pieniędzy YouTube'owych.
Tak, PewDiePie, który jest, który ma ileś tam
No PewDiePie tak. Ale z, po, z polskich? Nie sądzę.
kończę na.
<laughs> Pozdro, Krzysztof. No, to co? Tak, wracamy do naszego, do naszego przewodniego tematu. To jest temat mówiący o tym, um, o Polsce, o Gruzji, wiecie, o różnicach kulturowych, o tym, jak jest w Polsce, o tym, jak jest w Gruzji i takie tam rzeczy. I dzisiaj będzie filmik o tym, dlaczego nie możemy, nie mogłybyśmy mieszkać na stałe w Polsce, przeprowadzić się tam na zawsze, <laughs> zapomnieć o ojczyźnie. <laughs>
<laughs> I nigdy nie wrócić tutaj. Tak.
Tak, nigdy nie wróci.
Bo Polska to tak naprawdę druga Korea Północna.
Wyjedziesz i nie wrócisz, wiecie jak jest. No. I generalnie chodzi o to, nasi drodzy, że my bardzo lubimy Polskę i bardzo często tam jeździmy i sami wiecie, że jeździmy, bo robimy trzy razy w roku spotkania <laughs> w różnych miastach. No. W ogóle wiecie co, a propos tych spotkań, to zawsze, zawsze tak sobie myślałyśmy, że na jakimś spotkaniu będzie porażka, nie? Że nie przyjdą ludzie, bo nie mogą przychodzić ludzie na, na każde spotkanie i wiecie co? W zeszłym roku właśnie zaliczyłyśmy porażkę.
Ale to była nasza wina.
Tak, to była nasza wina, bo ogłosiłyśmy o tym spotkaniu dzień przed spotkaniem. Może dlatego, ale fajnie było. W każdym razie, wracając do tematu, to yy, tak, to dlaczego nie mogłybyśmy mieszkać w Polsce yy, tak cały czas, nie przyjeżdżając do Gruzji?
E, dlaczego nie mogli? Dlatego, że powiem mi tak, teraz w Warszawie, jak patrzyłyśmy, jest zero stopni, a w Tbilisi jest jedenaście.
<laughs> Widzicie różnicę? Czujecie to?
Czujecie to? No, no.
No. Jest bardzo, jest bardzo zimno.
Właśnie poczuć.
W Polsce jest bardzo zimno. I
Nawet tak o tym śpiewam, że to jest Polska.
nawet tak to jest ale zimno.
Zimno.
No. I, i ma rację. Ma rację. No. Ciekawe jak tam u niego.
Zimno i,
No.
i też bardzo szybko robi się ciemno. To już kilka razy wspomniałyśmy o tym i sami wiecie, to jest, sami dobrze wiecie, nie musimy wam mówić, ale naprawdę szybko robi się ciemno.
Bardzo szybko robi się zimno, nie zimno, tylko zimno to jest.
Ciemno. Zimno też!
<laughs> Bardzo szybko robi się ciemno, ludzie, i według
Statystyk?
statystyk, <laughs> nie chciałam powiedzieć, że według tych filmów, które ostatnio <laughs> oglądałam na Netflixie o zdrowym odżywianiu i o tym, jakie witamin, jakie witamin człowiek potrzebuje, to niedobór witaminy D jest dużym problemem w krajach, gdzie nie ma właśnie słońca. Więc wiecie co, musicie albo mm, tak, smutni, są depresyjni.
Ludzie są smutni, mają, no i chcą się zabić albo zabić innych ludzi.
No. Tak. Tak. A to ani jedno, ani drugie.
Dlatego w Gruzji ludzie jest tutaj dużo słońca. Przerywam jakoś cały czas, widzisz?
Co?
Przerywam dzisiaj, w dzisiejszym filmiku.
Dzisiaj?
Tak.
<laughs> Tylko dziś.
O tym później, o tym później pogadamy, jak skończymy.
No to był żart, fajny.
Eee, i, ale dlatego w Gruzji tutaj jest dużo słońca i dlatego ludzie są uśmiechnięci. No morderstwa też się zdarzają, ale <laughs> rzadziej zdecydowanie.
No, no to za dużo słońca też nie da. <laughs> Niedobre jest. No, więc pogoda nie bardzo nam odpowiada w Polsce.
W ogóle nie odpowiada.
<laughs>
Kolejna rzecz, rzecz, która nam nie odpowiada, bo inaczej będziemy mówić teraz przez godzinę, to jest tutaj mamy mm, listę zrobioną. Usługi kosmetyczne, tak!
Ej, wiecie co? Muszę jedną rzecz powiedzieć, nie? To jest nasza trzecia próba nagrywania filmiku i za każdym razem idziemy według tej listy i od pogody od razu przeskakujemy na usługi kosmetyczne.
Ale
Jak mamy jeszcze jeden punkt tutaj, widzisz? Tu?
urzędy.
Tak, i to jest trzeci raz, dlatego poprawimy ten błąd.
Mm.
Urzędy. O tym też bardzo długo i bardzo często rozmawiałyśmy, więc w sumie możemy bardzo krótko o tym powiedzieć.
Wiesz co, nawet jeżeli my się zdecydujemy, że możemy się wprowadzić do Polski na stałe, to jeszcze jest pod znakiem zapytania. Nie wiem, czy kto, ktoś w Polsce urzędnik udzieli nam zezwolenia na pobyt stały, bo to jest
Tak, w sumie <laughs> właśnie, wiesz co, tak, tak mówimy, jakby nas zapraszali do, do Polski.
tak, a tak naprawdę nikt nas do Polski nie zaprasza i mam wrażenie, że w Polsce żadnego obcokrajowca nie zapraszają, nikt nie jest mile widziany oprócz Polaków, bo, bo nikogo nie chcą. Nie chcą jakieś tam, to jest urzędy, to jest tragedia, Boże.
Tak, tak. Urzędy to jest tragedia.
No ile razy, dobra, ale ile razy można mówić, więc możemy przejść.
Tak, może wy sami wiecie, że urzędy to tragedia, o co chodzi.
Mm, kosmetyczne.
Usługi kosmetyczne. Tak.
Fryzjer.
Fryzjer jest bardzo drogi.
Kiedyś, te, kiedyś w jednym filmiku, jak może papryka czerwona kosztować jedenaście złotych? Tak mówiłam, a teraz zadam kolejne pytanie. Jak może robienie jednej takiej głupiej fryzury?
Tak, kosztować osiemdziesiąt złotych ludzie. Z własnego doświadczenia.
Czy wy jesteście normalni?
Ja byłam na tak, w takim osiedlowym salonie fryzjerskim, bardzo prostym i chciałam po...
Tanio i solidnie, gdzie jest napisane.
To jest... Właśnie nie jest tanio. Chociaż może w porównaniu do takich na przykład e, salonów, co są w galeriach, takich tam, wiesz, takich drogich, no to może było tanio. A chciałam pociąć końcówki, które mi się psują z jakiegoś powodu.
Niedo, niedobry witaminie.
Dlaczego? Dlaczego mi się psują końcówki? Może ktoś wie i napisze w komentarzu, może ktoś dziewczyna nas ogląda, nie wiem. To jest bardzo dziwne, bo w sumie nie, ani nieważne. W każdym razie chciałam pociąć końcówki i I wiecie, co mi powiedziała babka? Że sześćdziesiąt złotych czy coś takiego. I pomyślałam, w dupie mam te końcówki, bo wyszłam stamtąd, bo to jest bardzo drogo, naprawdę.
No.
No, a wiecie, a ja, to ja wiedziałam, że będzie drogo, ale musiałam tam iść, bo Maja przez dwa miesiące codziennie mówiła, że muszę patrzyć końcówki, bo ma popsute końcówki.
A teraz, teraz moja wina.
Ona miała rację. Ona miała rację.
Chyba mi kolejny temat do, do rozmowy.
<laughs> Boże. Boże.
Dzisiaj widziałam w na każdym kroku. No, i oprócz tego nie tylko fryzjer, kosmetyczka też.
No, więc jest drogo.
Najdrożej za dziewięćdziesiąt złotych zapłaciłam kiedyś za robienie paznokci, które mi się popsuły po, po tygodniu i to była tragedia. Niestety zrobiłam w Krakowie i byłam w Warszawie, nie mogłam tam jechać, inaczej pojechałabym. I zrobiłam awanturę, bo ja jestem od robienia awantury wszędzie.
Maja jest od robienia awantur.
No, generalnie kosmetyczka i takie rzeczy, robienie paznokci to bardzo drogie i depilacja.
Depilacja jest bardzo droga.
Wojna.
Wie, wiecie co? <laughs> Wiecie co, w Polsce też e, nie ma dużo miejsc, gdzie robią depilację, no bo, no bo wasze dziewczyny tego za bardzo nie potrzebują, tak?
Ludzie też nie mają takiej potrzeby właśnie.
No dziewczyny, w sumie dlaczego tak ogólnie, może chłopaki też robią, to nie moja sprawa, każdy może żyć tak jak chce. Ale w każdym razie nie potrzebują ludzie tego, tak? I dlatego tego jest mniej, jest droższe. U nas, no pewnie się domyślacie, <laughs> że depilacja to jest rzecz niezbędna w życiu.
<laughs>
Dlatego jest dużo takich miejsc i, i jest tanio generalnie.
Bardzo. Za dziesięć lat można, to się zależy o, o tak, gdzie, ale naprawdę tanio.
Zależy co robię. No. No, ale jakieś takie, nie wiem, jakieś takie małe coś.
Ale to jest naprawdę tanio i solidnie. Bo tu chodzi, nie chodzi o to, że tanio jest tak, że, bo, że robią, nie, naprawdę bardzo dobrze wam wszystko zrobią, tylko zapłacicie mniej.
Tak. Tak, dobrze. Dobrze.
Wiesz, wiesz co, raz moja koleżanka pofarbowała swoje włosy i zrobiła fryzurę, coś tam bla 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 i zapłaciła chyba czterysta złotych albo coś. I aż z ciekawości sprawdziliśmy bilety, okazało się, że taniej wyszłoby przylecieć do Gruzji, zrobić to, to wszystko i z powrotem wrócić do Polski. Czajcie to?
Nie, nie wiem, to jest jakieś, nie wiem, no.
No. E, kolejna rzecz to jedzenie. Ja tutaj nie ma zdecydowanie wiele więcej do powiedzenia, bo ja...
Jedzenie, tak. Tak, bo Maja, Maja wszystko lubi. Nie, polska, polska kuchnia jest bardzo dobra, naprawdę. I o tym też w sumie chyba gdzieś, gdzieś rozmawiałyśmy, o tym, jakie dania lubimy.
Hmm. Tak, oprócz, że oprócz pierogów na słodko, wszyscy wiedzą, że oprócz pierogów na słodko ja osobiście jem wszystko, nie, nie, nie wszystko, ale dużo rzeczy.
Tak. Tak, a ja nie wszystko, ale, ale też dużo rzeczy, no ale musi się zgodzić, że są takie rzeczy, które są jakby w naszym żywieniu od naszego dzieciństwa i nam brakuje tego, tak? Jak wyjeżdżamy do innego kraju, to jest normalne.
O, o, <laughs> masz rację jak nigdy.
Tak. To jest normalne, jak, no. Więc mi bardzo brakuje sera gruzińskiego, bo gruziński ser jest bardzo, bardzo dobry, a takiego sera nie ma w Polsce. Ten żółty ser, no jest spoko, ale nie jest słony. U nas sery są słone, dupy nie urywa, tak.
Nie urywa.
No ale jak, jak nie ma, no to trzeba jeść jakiś ser, tak. Chociaż ostatnio <laughs>
Wiesz co, jest takie powiedzenie, jak się nie ma, co się lubi, trzeba jeść. To coś jest takiego, nie? Że jak nie masz to, co lubisz, lubisz to, co masz.
Maja jest u nas od powiedzonek różnych. To jest niesamowite, ile ona różnych powiedzonek zna. Ale tak na serio. No i ten. Jeszcze strasznie mi brakuje, jak ktoś był w Gruzji, to na pewno próbował, jest taki sos tkemali się nazywa, zrobiony z mirabelek, taki kwaśny do mięsa, do ziemniaków, do wszystkiego i jest najlepszy sos na świecie, ja go uwielbiam. A w Polsce tego nie ma.
I to też jest wielki smutek, przynajmniej dla mnie.
Smutek.
Smutek. Przynajmniej dla mnie. A do tego jeszcze przyprawy wiadomo, no bo u nas są przyprawy takie, wiecie, takie, takie fajne.
Kolendra wiadomo. Świeża.
No, świeżutka, mm, mm, zieloniutka.
Mm, taka pyszna.
<laughs> Aż bym a ja tak zjadła całą.
I jeszcze wiesz co, estragon.
I estra, estragon dla mnie to jest bezsensowna, bezsensowne <laughs> zioło.
Sama jesteś bezsensowna.
Po co? Gdzie, gdzie dawać estragon?
Do czakapuli.
A tak, czakapuli. Możesz powiedzieć ludziom, co to jest czakapuli?
I ogólnie mogę, ja, ja osobiście mogłabym tak estragon zjeść bez powodu.
Nie, świeży, świeży ja mogę jeść, ale w daniach nie mogę. Nie mi smakuje.
W danie wszędzie mogę jeść. No i coś, coś, coś jeszcze mamy jeszcze.
I o, tak, owoce, owoce i warzywa.
Owoce.
To wiecie co, generalnie jest tak, że jak komuś mówię, że są złe owoce w Polsce, to, o, to wszyscy mówią, jak kupujesz w Biedronce, to oczywiście Biedronce. A gdzie kupować? <laughs> Błagam, powiedzcie mi miejsce, gdzie znajdę.
Połowa ludności, połowa Polaków kupuje wszystko w Biedronce, nagle okazuje się, że to jest...
Nie, nawet, nawet, nawet nie chodzi o Biedronkę, tylko chodzi o to, że ja wiem, że są takie targi, takie podobne do naszych bazarów. Nie piszcie od tego w komentarzach, bo wiem o tym. Ale to i tak nie kupicie takich owoców, jakie są u nas, tak?
Tak.
Jak wysyłają różne, nie wiem, czy pomarańcze, czy takie rzeczy z na przykład z Hiszpanii, czy z Portugalii, które dojrzewają po drodze i są niesmaczne i wszystko smakuje jak jabłko. <laughs>
Arbuz. W ogóle wiecie co? Jeżeli nie byliście w Gruzji, to nie wiecie, jak smakuje prawdziwy arbuz.
Tak.
Powiem wam, serce boli.
Tak.
Płakać mi się chce, jak widzę te pokrojone arbuzy, które mają czasami na jakiś tam...
Tak.
Widziałaś arbuz? Zielo, nie, żółty. Żółty, żółty arbuz mają chyba jakieś tam dziwne kolory.
Tak.
Nie, moi drodzy, to nie arbuz.
Mhm.
To nie.
To jest coś, ale nie arbuz.
Coś, ale arbuz. No. Mm.
No więc y, to też wiecie co? <laughs> Niedobór witamin.
Witaminy.
<laughs> Bo nie ma dobrych...
Jaką witaminę zawiera arbuz?
Nie wiem, ale znam jeden kanał, <laughs> myślę ci, tam mówią, gdzie są jakie witaminy.
Nie wiesz, właśnie. Gdzie, gdzie mówią? Hmm.
No. A w ogóle a propos żywienia, to wiecie, ostatnio widziałam bardzo fajny film na Netflixie, gdzie opowiadają o tym, jak trzeba się żywić i oglądałam prawie dwugodzinny film i pod koniec okazało się, że nie możemy jeść ani mięsa, ani sera, ani nabiału żadnego, ani przetworzonego mięsa, w ogóle nic, że organizm człowieka nie jest stworzony do e, trawienia mięsa i jeszcze trawę, kurde, więc no. Ale nie przekonuje mnie to, cały czas będę jeść ser, bo ser jest dobry.
A mięso?
No, mięso ja tak za bardzo nie lubię, ale tak, no zjem, nie przeszkadza mi to.
Bardzo słusznie.
No, o jedzeniu w ogóle wiecie, ostatnio dużo o jedzeniu mówimy.
Hmm.
Ostatni punkt naszej liście, w sumie to nie wiem nawet, czy warto, czy warto.
Mami? A, tak, muszę, musimy o tym, o tym powiedzieć.
No dobra, warto.
Mimo tego, że bardzo dużo komplementów mówicie nam odnośnie tego, że dobrze mówimy po polsku, jednak na przykład jakbyśmy chciały pójść do lekarza w Polsce, to byłby dla nas duży problem, więc jak ten język, specyficzna terminologia związana z medycyną, to jednak jest
To są trudne rzeczy, wiecie, no.
bardzo... Raz byłam u lekarza, w pewnym momencie stwierdziłam, że bez sensu i zacznę udawać, że wszystko rozumiem.
Hmm.
Więc i tak się skończyła moja wizyta.
Więc to było bardzo trudno pójść do lekarza i w ogóle powiedzieć,
No. Tak, to, to jest trudne, to prawda.
zrozumieć, co lekarz mówi.
No, no.
Trzeba chyba z kimś iść, ale i tak.
Tak. Albo się przygotować, nie wiem, poczytać o tym, co wam dolega i takie tam. A to, to nie, to naprawdę nie jest proste. I też mi to strasznie przeszkadzało. Zresztą no kiedyś właśnie byłam i jak powiedziałam lekarzowi, że nie rozumiem wszystkiego, co on mówi, to on mi zaproponował, że może powiedzieć po angielsku. Jakbym po angielsku zrozumiała, to lepiej. <laughs> I poprosiłam tylko, żeby prościej mi to wytłumaczył. No, ale to są takie specjalistyczne słowa, no wiadomo, że nie znamy tych słów.
No.
No.
No i co?
No,
To w zasadzie tyle. Dlaczego nie mogłybyśmy mieszkać w Polsce?
chyba się udała ta trzecia wersja tego filmiku.
To przez mam nadzieję, że... No i nic.
No.
No, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmiku.
I no nic.
Zasubskrybujcie nasz przecudowny kanał, po prostu najlepszy na, na YouTubie.
Niam, niam, taki smaczny. Mm. Taki kanał.
Taki kanał, że hej.
No. Hej.
Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku. Chyba już to powiedziałam? Czy nie?
Nie wiem, niech będzie drugi raz.
Nie, nie.
Mm.
Ahoj.